Topór spadł z głuchym odgłosem, odbijając się echem od zakrwawionych kamieni wieży. Był cztery lutego, kiedy sen do pułku, a para z królewskiej krwi unosiła się. Katarzyna Howard, piąta żona Henryka Pierwszego, właśnie przypłaciła życiem zbrodni, których być może nigdy nie popełniła, a może i tak. Prawda, pogrzebana pod warstwami intryg, strachu i żądzy władzy, na zawsze pozostanie owiana cieniem korytarzy zamku Hampton Court. Zaledwie osiemnaście miesięcy wcześniej ta sama głowa, która spoczywała oddzielnie od ciała, zdobiła najcenniejszą koronę Anglii. Katarzyna Howard była wówczas młodą kobietą, nie starszą niż dwadzieścia lat, może nawet młodszą. Metryki urodzenia kobiet z tamtych czasów były nieprecyzyjne, nawet dla arystokratek. Jej rude włosy lśniły jak płynny ogień w świetle świec pałacowych, a zielone oczy miały tę niebezpieczną intensywność, która sprawiała, że królowie klękali, a mądrzy mężczyźni tracili rozum. Przybyła na dwór jako dama dworu Anny z Klewy, czwartej żony Henryka Pierwszego, którą król uważał za tak mało atrakcyjną, że małżeństwo zostało unieważnione w ciągu kilku miesięcy. Katarzyna natomiast posiadała wszystko, czego pragnął król, tętniącą życiem młodość, zmysłową urodę i witalność, która sprawiła, że starzejący się monarcha poczuł się znowu młody. W wieku czterdziestu dziewięciu lat Henryk Pierwszy był otyły, pokryty wrzodami i zgorzkniały po trzech nieudanych małżeństwach. Anna Boleyn została stracona za cudzołóstwo, Jeanne Seymour zmarła w połogu, a Anna z Klewe została odrzucona z powodu braku atrakcyjności fizycznej. Katarzyna Howard była jego ostatnią szansą na szczęście małżeńskie. Król zalecał się do niej z dziką namiętnością nastolatka. Codziennie do komnat Katarzyny trafiały okazałe prezenty, klejnoty, które należały do poprzednich królowych, suknie jedwabne wyszywane złotymi nićmi, rzadkie perfumy sprowadzane z dalekich krajów. Henryk Pierwszy, który ze względu na wagę i niegojące się rany nóg nie mógł już jeździć konno bez pomocy, przemienił się w nieustępliwego adoratora. Dyktował namiętne listy miłosne, organizował uczty na jej cześć i niezgrabnie tańczył, ignorując ból przeszywający jego otyłe ciało. Katarzyna przyjęła zaloty króla nie z miłości, ale z ambicji, a może i z braku wyboru. Jej rodzina Howardowie byli mistrzami w sztuce przetrwania politycznego. Jej wuj, Thomas Howard, trzeci książę Norfolk, pieczołowicie zaplanował awans swojej siostrzenicy, tak jak zrobił to lata wcześniej z Anną Boleyn. Howardowie wiedzieli, że umieszczenie jednej z ich kobiet na tronie jest najskuteczniejszym sposobem na utrzymanie i rozszerzenie swojej władzy na niestabilnym dworze Henryka Pierwszego. Ślub odbył się potajemnie, dwudziestego czwartego roku, zaledwie dziewiętnaście dni po unieważnieniu małżeństwa z Anną z Kleve. Intymna ceremonia, która odbyła się w pałacu Oatlands, została połączona z wspaniałymi obchodami, które trwały tygodniami. Katarzyna, teraz królowa Anglii, przechadzała się po salach pałacu, jakby urodziła się do tej roli. Jej kryształowy śmiech rozbrzmiewał w korytarzach, jej tańce hipnotyzowały dworzan, a jej obecność zmieniała nawet najciemniejsze królewskie komnaty w sceny światła i radości. Przez miesiące Henryk Pierwszy żył w ekstazie. Ten człowiek, który zburzył klasztory, zbuntował się przeciwko papieżowi i stracił setki ludzi w imię swojej królewskiej woli, całkowicie rozpływał się przed swoją młodą żoną. Nazywał ją różą bez kolców i publicznie oświadczał, że Katarzyna zwróciła mu utraconą młodość. Zagraniczni ambasadorzy z niedowierzaniem relacjonowali przemianę króla, mniej porywczy, bardziej hojny, niemal ludzki w swoim małżeńskim szczęściu. Ale za pozłacaną fasadą królewskiego miesiąca miodowego zaczęły pojawiać się cienie. Katarzyna Howard nie była czystą panną, którą Henryk Pierwszy myślał, że poślubił. Jej młodość była naznaczona doświadczeniami, które gdyby zostały ujawnione, mogłyby kosztować ją nie tylko koronę, ale i życie. Wychowana w domu swojej macochy, Agnieszki Howard, wdowy po księciu Norfolk. Katarzyna dorastała w środowisku zbyt swobodnym dla młodej arystokratki Tudorów. W wieku trzynastu lat, jeszcze dzieckiem według dzisiejszych standardów, ale uważaną za kobietę w wieku do zamąż pójścia w średniowiecznej Anglii, Katarzyna rozpoczęła bliski związek z Henrykiem Manoxem, swoim nauczycielem muzyki. Młody tutor wykorzystał swoją pozycję, aby uwieść nastolatkę, ucząc ją nie tylko skal muzycznych, ale także pierwszych przyjemności i niebezpieczeństw ciała. Lekcje gry na klawesynie zamieniły się w tajne spotkania w ogrodach rezydencji Howardów, gdzie doświadczone ręce badały niewinną ciekawość dziewczynki, która ledwo rozumiała konsekwencje swoich czynów. Kiedy romans z Manoxem został odkryty i przerwany, piętnastoletnia Katarzyna szybko pocieszyła się w ramionach Francisa Derehama, młodego dworzanina z domu Norfolk. Ten drugi związek był poważniejszy i głębszy. Dereham i Katarzyna wymienili prywatne śluby, intymne prezenty i przysięgli sobie miłość na wieki. W praktyce byli mężem i żoną w oczach Boga, choć nieoficjalnie przed prawem. Spali razem, dzielili się sekretami, a Katarzyna nawet podpisywała listy jako Katarzyna Dereham. Te pogrzebane w przeszłości Katarzyny sekrety pozostały ukryte przez pierwsze miesiące jej królewskiego małżeństwa. Henryk Waiwe, ślepy z miłości, nie badał dokładnie przeszłości swojej nowej żony. Ufał słowom Howardów i pozornej niewinności młodej kobiety, która sprawiała, że ponownie czuł się potężny i pożądany. Dworzanie z kolei zachowywali pełen szacunku milczenie, częściowo ze strachu, częściowo z rozsądku politycznego. Jednakże szczęście małżeńskie Katarzyny zaczęło stopniowo się pogarszać, gdy rzeczywistość życia jako królowej małżonki dała o sobie znać. Henryk Waiwerz, choć zakochany, pozostał tym samym nieprzewidywalnym tyranem. Jego wrzody na nogach wydzielały kucnący zapach, który unosił się po królewskich komnatach. Wybuchy gniewu były tak samo gwałtowne jak wcześniej, a paranoja rosła z dnia na dzień. Dwór Tudorów był miejscem ciągłego napięcia, gdzie źle zrozumiane słowo mogło skończyć się więzieniem w wieży lub czymś gorszym. Katarzyna, młoda i niedoświadczona w zawiłościach dworu, Zaczęła odczuwać ciężar swojej pozycji. Ograniczenia nakładane przez królewską etykietę dusiły jej spontaniczność. Nie mogła już głośno się śmiać, swobodnie rozmawiać z kim chciała, ani nawet wybierać własnych ubrań bez zgody. Każdy ruch był obserwowany, każde słowo analizowane, każdy gest interpretowany przez dziesiątki uważnych oczu szukających oznak słabości lub okazji do zdobycia przewagi politycznej. W tym kontekście narastającej izolacji Thomas Culpepper wszedł w życie Katarzyny Howard. Culpepper był dworzaninem z królewskiej komnaty, przystojnym młodym mężczyzną około dwudziestu pięciu lat, który miał swobodny dostęp do królewskich apartamentów. Wysoki, elegancki, o wyrafinowanych manierach i inteligentnej rozmowie, reprezentował wszystko, czym Henryk White był w młodości, ale już nie był. Dla Katarzyny spotkanie z Culpepperem było jak oddech świeżego powietrza po miesiącach duszności w przytłaczającej atmosferze dworu. Spotkania zaczęły się niewinnie, przypadkowe rozmowy na korytarzach, wymiana spojrzeń podczas oficjalnych ceremonii, dyskretne uśmiechy podczas uczt. Stopniowo jednak intymność rosła. Katarzyna zaczęła wysyłać tajne listy do Culpeppera za pośrednictwem swojej najbardziej zaufanej druhny, Jane Boleyn, Lady Rochford, ironicznie, tej samej kobiety, która była szwagierką Anny Boleyn i była świadkiem jej egzekucji sześć lat wcześniej. Jane Boleyn była złowrogą postacią na dworze Tudorów. Wdowa po George'u Boleynie, bracie Anny Boleyn, przeżyła czystki, które zniszczyły rodzinę Boleynów w tysiąc sześćset roku, zeznając przeciwko własnemu mężowi i przyczyniając się do jego egzekucji za domniemane kazirodztwo z królową. Jej zdrada zapewniła jej życie, ale także reputację niebezpiecznej i bezwzględnej kobiety. Z powodów, które pozostały niejasne, być może zemsta na królu, który zniszczył jej rodzinę, a może po prostu przyjemność z intryg, Jane postanowiła ułatwiać tajne spotkania Katarzyny i Culpeppera. Listy wymieniane między królową a dworzaninem były pełne namiętności. Bardzo mnie zmartwiło, że wasza mość była chora, pisała Katarzyna do Culpeppera, I nigdy więcej nie będę miała radości na tym świecie, dopóki się znowu nie spotkamy. Język, choć nie jawnie seksualny, przepełniany był emocjonalną intymnością graniczącą z emocjonalnym, jeśli nie fizycznym, cudzołóstwem. Jeśli fascynują cię te mroczne i złożone historie, które ukazują bardziej ludzką i niepokojącą stronę monarchii, subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień. Te opowieści o władzy, namiętności i zdradzie to nie tylko rozrywka, pomagają nam zrozumieć, jak natura ludzka pozostaje niezmienna na przestrzeni wieków i jak te same ambicje, lęki i pragnienia, które zniszczyły Katarzynę Howard, nadal kształtują nasz świat. Nie możesz przegapić kolejnych odcinków tego serialu o królowych, które rzucały wyzwanie i płaciły ostateczną cenę konwencjom swoich czasów. Tajne spotkania Katarzyny i Culpepera stały się częstsze i bardziej ryzykowne. Korzystając z służbowych schodów i opuszczonych pomieszczeń, spotykali się w cieniu pałacu, zawsze pod czujnym okiem Jane Boleyn. Napięcie tych spotkań było namacalne, ryzyko odkrycia oznaczało pewną śmierć dla obojga, ale to tylko wzmacniało zakazaną atrakcję. Katarzyna, która z wolnej nastolatki stała się królową uwięzioną w złotej klatce, w tych skradzionych chwilach znajdowała jedyny sposób na uwolnienie swojej namiętnej natury. Ale mury pałaców Tudorów miały uszy, a tajemnice tej skali były niemożliwe do zachowania w nieskończoność. Latem tysiąc czterysta roku, kiedy dwór królewski odbył wielką podróż na północ Anglii, plotki zaczęły krążyć wśród służby pałacowej. Szepty o królowej i dworze, inni wymiana spojrzeń, podziezeń zakołoni, drobne szczegóły, które same sobie można było zignorować, ale razem tworzyły niebezpieczny schemat. Pierwszy cios zadała nieoczekiwana osoba. John Lascelles, reformator religijny, zwrócił się do tajnej rady króla z szokującymi informacjami na temat przeszłości Katarzyny Howard. Lascelles odkrył, za pośrednictwem swojej siostry Mary Hall, która była służącą w domu Howardów, intymne szczegóły na temat przedmałżeńskich związków królowej z Henrym Manoxem i Franciskiem Derhamem.
Motywowani religijnym i politycznym zapałem, Howardowie byli tradycyjnie katolicką rodziną w protestantyzującej Anglii. Lascelles postanowił wykorzystać te informacje do zniszczenia królowej. Thomas Cranmer, arcybiskup Canterbury i architekt angielskiej reformacji, przyjął oskarżenia z wyrachowanym zainteresowaniem. Cranmer przeżył zawiłości polityki dworu Tudorów dzięki połączeniu inteligencji, roztropności i oportunizmu. Wiedział, że informacje tej natury na temat królowej to polityczna dynamit, ale rozumiał również, że oskarżenie żony króla bez niezbitych dowodów byłoby samobójstwem. Postanowił potajemnie zbadać sprawę, zanim przedstawi ją królowi. Tymczasem Katarzyna nadal odgrywała swoją rolę królowej małżonki, zdawałoby się nieświadoma zbliżającego się niebezpieczeństwa. Podczas uroczystości Wszystkich Świętych w listopadzie tysiąc pięćset czterdziestego roku tańczyła i śmiała się w salach zamku Hampton Court, jakby nic się nie zmieniło. Jej ubrania były jeszcze bardziej luksusowe, klejnoty jeszcze bardziej olśniewające, a uroda jeszcze bardziej promienna. Ale uważni obserwatorzy zauważyli subtelne oznaki napięcia, ręce lekko drżały, gdy trzymała kielich wina, oczy odwracały się, gdy wspominano o pewnych osobach, a uśmiech czasami wydawał się zbyt wymuszony. Henry Manox, poddany intensywnemu przesłuchaniu, potwierdził swój dawny związek z Katarzyną, opisując intymne szczegóły, które nie pozostawiały wątpliwości co do fizycznego charakteru ich relacji. Francis Dereham, aresztowany i zagrożony torturami, przyznał się nie tylko do bliskiego związku, ale również ujawnił swoją wiarę, że on i Katarzyna zawarli ważny przed Bogiem ślub. To ujawnienie było szczególnie druzgocące, gdyby małżeństwo z Derehamem uznano za ważne, późniejsze małżeństwo z królem byłoby nieważne, czyniąc Katarzynę nie tylko cudzołożnicą, ale i bigamistką. Sieć śledztwa szybko się rozrastała. Służący byli przesłuchiwani, listy konfiskowane, komnaty przeszukiwane. Atmosfera w zamku Hampton Court stała się duszna, przesycona strachem i podejrzeniami. Dworzanie szeptali w kątach, damy dworu unikały kontaktu wzrokowego, a złowieszczy spokój zastąpił radość, którą Katarzyna wniosła do pałacu. Tomasz Culpeper został aresztowany w listopadzie tysiąc czterysta roku, a w trakcie przesłuchania prawda o jego tajnych spotkaniach z królową stopniowo wypłynęła na jaw. Listy zostały odnalezione i przeanalizowane słowo po słowo. Każde dwuznaczne zdanie zostało zinterpretowane jako dowód cudzołóstwa, każde czułe słowo jako dowód zdrady. Joanna Boleyn, aresztowana jako wspólnik, początkowo wszystko zaprzeczyła, ale ostatecznie uległa presji i potwierdziła tajne spotkania. Kiedy w końcu skonfrontowano go z dowodami, Henryk Łatwy zareagował furią, która przekroczyła nawet jego zwykłe standardy przemocy. Mężczyzna, który uważał, że odzyskał młodość dzięki miłości do Katarzyny, odkrył, że został zdradzony nie tylko w teraźniejszości, ale także oszukany co do przeszłości swojej żony. Publiczne upokorzenie było nie do zniesienia dla króla, który opierał swoją władzę na wizerunku męskiej supremacji i absolutnej kontroli. Katarzyna została aresztowana w swoich komnatach w zamku Hampton Court dziewiątego listopada tysiąc czterysta roku. Szok odkrycia i aresztowania był tak silny, że doznała załamania nerwowego. Przez kilka dni jej histeryczne krzyki rozbrzmiewały korytarzami pałacu, przerywane okresami katatonicznej ciszy, która niepokoiła nawet jej strażników. Świadkowie relacjonowali, że wahała się między desperackimi protestami niewinności, a pełnymi bólu prośbami o przebaczenie. Jej stan psychiczny zdawał się być rozdarty ciężarem oskarżeń. Egzekucje rozpoczęły się w grudniu. Francis Dereham i Tomasz Culpeper zostali osądzeni za zdradę i skazani na śmierć. Culpeper, będąc szlachcicem, został ścięty, śmierć stosunkowo szybka i litościwa jak na tamte czasy. Dereham, uważany za osobę niższego statusu, został skazany na powieszenie, ewiscerację i poćwiartowanie za życia, choć jego wyrok został później zmieniony na ścięcie z królewskiego miłosierdzia. Egzekucja Culpepera była szczególnie znacząca. Młody mężczyzna, który reprezentował wszystko, czego król utracił, młodość, urodę, męskość, został usunięty z brutalną skutecznością, która charakteryzowała sprawiedliwość Tudorów. Jego głowę wystawiono na włóczni nad wieżą, jako ponurą przestrogę przed ceną pragnienia żony króla. Katarzyna pozostała uwięziona w wieży przez ostatnie miesiące czterdziestego roku i początek W roku. Warunki jej uwięzienia były surowe, ale nie brutalne, miała prywatne komnaty, odpowiednie jedzenie i pozwolenie na niektóre osobiste wygody, jednak izolacja psychiczna była wyniszczająca. Młoda kobieta, która znała tylko przyjemność, luksus i podziw, znalazła się teraz całkowicie sama, stając w obliczu pewności swojej śmierci. W tym okresie uwięzienia Katarzyna wykazała się zaskakującą godnością. Jej listy do władz były jasne i dobrze sformułowane, jej modlitwy gorliwe, a jej ogólne zachowanie zrobiło wrażenie nawet na jej strażnikach. Było to, jakby bliska śmierć ukształtowała frywolną młodą kobietę w kobietę o prawdziwej substancji. Codziennie praktykowała rytuały własnej egzekucji, ucząc się, jak prawidłowo położyć głowę na bloku i jak zachować spokój wobec śmierci. Proces Katarzyny był formalnością. Parlament uchwalił akt potępienia, który uznał ją za winną zdrady bez potrzeby formalnego procesu. Prawo zostało z retrospektywną zmianą, aby uczynić zbrodnią kapitałową, że kobieta nie będąca dziewicą poślubi króla bez ujawnienia swojego poprzedniego stanu, środek wyraźnie mający na celu zapewnienie skazania Katarzyny. Joanna Boleyn oszalała od stresu więzienia i przesłuchań, stanowiła unikalny problem prawny. Prawo angielskie nie zezwalało na egzekucję osób niepoczytalnych, ale Henryk Łatwy nie był skłonny pozwolić głównej wspólnikowi swojej żony uniknąć śmierci. Parlament szybko uchwalił nowe prawo, czyniąc szaleństwo już nie obroną przed oskarżeniami o zdradę. Joanna została stracona tego samego dnia co Katarzyna, dowodząc, że nawet szaleństwo nie mogło ochronić przed królewską furią. Rankiem tysiąc czterysta w roku Katarzyna Howard obudziła się przed świtem w swojej celi w wieży. Noc spędziła na modlitwach i refleksjach, przygotowując swoją duszę na spotkanie z Bogiem. Ubrała się starannie w prostą, ale godną szatę, ostatni raz uczesała swoje rude włosy i oddała się w ręce katów spokojem, który zrobił wrażenie na wszystkich obecnych. Miejsce egzekucji, ten sam dziedziniec, na którym sześć lat wcześniej ścięto Annę Boleyn, było pokryte świeżą słomą, aby wchłonąć krew. Katarzyna podeszła do bloku pewnym krokiem, nie okazując strachu ani wahania.
Jej ostatnie słowa były ogólną spowiedzią grzechów i prośbą o przebaczenie Bogu, królowi i ludowi Anglii. Nie głosiła konkretnej niewinności ani winy, być może dlatego, że sama ta różnica stała się bez znaczenia wobec wieczności. Kat, doświadczony profesjonalista, który stracił wielu szlachetnych skazańców, wykonał swoje zadanie jednym czystym ciosem. Głowa Katarzyny Howard oderwała się od ciała natychmiast, eliminując wszelką możliwość przedłużającego się cierpienia. Jej młoda krew rozlała się po słomie, mieszając się z angielską ziemią, którą krótko rządziła jako królowa. Ciało i głowę owinięto prostym płótnem i pochowano w zbiorowym grobie w kaplicy Świętego Piotra ad Vincula, w wieży. Nie było żadnej ceremonii pogrzebowej, żałoby państwowej, ani żadnych pomników upamiętniających. Katarzyna Howard, która była najpotężniejszą kobietą w Anglii, zniknęła z oficjalnych historii, jakby nigdy nie istniała. Henryk Łotwy nigdy więcej nie poślubił z miłości. Jego szósta i ostatnia żona, Katarzyna Parr, została wybrana ze względów praktycznych, by opiekować się nim w czasie jego fizycznego upadku i służyć jako macocha jego dzieciom. Król, który zniszczył całe królestwo w poszukiwaniu prawdziwej miłości, ostatecznie nauczył się, że absolutna władza jest nie do pogodzenia z prawdziwą wrażliwością emocjonalną. Historia Katarzyny Howard pozostaje owiana moralną dwuznacznością, która odzwierciedla sprzeczności swoich czasów. Czy była niewinną ofiarą brutalnego systemu, który nie tolerował niezależnej seksualności kobiet, czy też ambitną młodą kobietą, która świadomie ryzykowała wszystko dla miłości i władzy? Prawda prawdopodobnie leży w szarej strefie, gdzie ofiara i sprawca się mylą, była jednocześnie wykorzystywana przez starszych mężczyzn i aktywną współsprawczynią swojego własnego losu. Bezsporne pozostaje ludzkie nieszczęście życia przerwanego w jego rozkwicie. Katarzyna Howard zmarła w wieku dwudziestu lat, może mniej, doświadczywszy szczytu światowej potęgi i głębin ludzkiej rozpaczy. Jej historia służy jako ponura przestroga, że tu w czasach absolutnej władzy nawet najwyższe pozycje społeczne nie oferują ochrony przed fatalnymi konsekwencjami osobistych wyborów. Ostatecznie królowie i królowe są tak samo śmiertelni i zawodni jak ich najskromniejsi poddani, ale ich ludzkie błędy są karane z brutalnością proporcjonalną do władzy, którą sprawują.
Legenda Katarzyny Howard rozbrzmiewa przez wieki jako opowieść ostrzegająca o niebezpieczeństwach niekontrolowanej władzy, nieokiełznanej namiętności i młodości pozbawionej roztropności. U swoich krótkich osiemnastu miesiącach jako królowa Anglii ucieleśniała zarówno chwałę, jak i marność najwyższych ludzkich ambicji, przypominając nam, że nawet w najzłożonych pałacach śmierć czai się w cieniu, czekając na odpowiedni moment, aby odebrać ostateczną cenę naszych najgłębszych pragnień.